Siema, z tej strony Misiek. I ogólnie w tym jakby odcinku, albo ogólnie, no wiecie, o co chodzi. Jakby chciałem powiedzieć ogólnie, co się będzie, co będę na kanale robił i no ogólnie informacje, co będzie i w przyszłości i ogólnie no co ma być, nie? No i jesteśmy blisko pięćdziesięciu subskrypcji, więc dziękuję wam. To jest dla mnie, dla mnie to jest dużo, bo to jakby no, <clears throat> no nagrywam miesiąc, no a pięćdziesiąt subskrypcji w miesiąc to jest spoko, no. No, no, no więc ja się, ja się cieszę. I przechodząc do rzeczy. Na czterdzieści pięć subskrypcji, myślałem o pięćdziesięciu, no ale tak wyszło, że jakby <clears throat> inaczej to chciałem zrobić. Na czterdzieści pięć, bo zabrakuje tylko dwie subskrypcje dokładniej. <laughs> Zrobię tak live. Będzie tak około, będzie tak raczej w piątek, no w, albo w weekend. No. I mam zamiar zrobić ten live tak, tak od minimum godzina, a maksymalnie tak pięć, nie? Ja zrobię jakby ankietę i wy możecie się zdecydować, ile będzie trwał. Nie wybierajcie pięć godzin, bo to będzie trochę za długo. <laughs> No, jakieś tak trzy godzinki będzie spoko. No i to będzie jakby taki pierwszy live i potem tak live będą co trzy cztery tygodnie. No i właśnie będą tak około piątek, sobota, niedziela, nie? No i ten. Mm, chciałem jeszcze powiedzieć, że na pięćdziesiąt właśnie subskrypcji mm, planuję zrobić Q and A, więc jak wbiję, wbije, wbijecie pięćdziesiąt subskrypcji, to zrobię taki, albo możecie w sumie pod ostatnim filmem, jak będzie, jak już będzie to pięćdziesiąt subskrypcji, to możecie zadawać tam pytania różne, nie? Jak będzie pięćdziesiąt oczywiście. I tak, to będzie ten Q and A. I to już akurat na sto, bo nie wiem, kiedy będzie sto, ale no, tak już ten planuję, że jak będzie sto, to zrobię konkurs, no jeszcze nie wiem na co, na przykład w Fortnite na V-dolce, albo w Realu na kasę, albo coś. Ale mam, właściwie bym chciał zrobić jakiś konkurs. No i tak na razie to jeszcze nie wiem, jak to będzie, ale tam na, jak będzie więcej subskrypcji, to po prostu pomyślę, co będzie dalej, no jakby, no. I też chciałem powiedzieć, że odcinki będą w poniedziałki, środy i piątki. Tak około od siedemnastej właśnie do osiemnastej yy, powinien się pojawić. Jakby o, tak, o, tak około siedemnastej albo około osiemnastej, coś takiego będzie. piątej, siedemnastej czy osiemnastej. No. Um.
I w sumie i- i- nie, nie bójcie się, spoko, dzisiaj też będzie film z innej gry, ale będzie film, nie? Więc to na spokojnie. Mm, No i w sumie pozdrawiam was, widzowie. Widzimy się w odcinku. No jelo.